Czy minister Żurek rozpoczyna wojnę o odzyskanie Krajowej Rady Sądownictwa? Dzień dobry Państwu, Anna Cholewińska na kanale Jana Pińskiego. Jestem prawnikiem od ponad trzydziestu lat. W tym czasie przez ponad dwadzieścia pięć lat wykonywałam zawód radcy prawnego, reprezentowałam wielu klientów, głównie w sprawach cywilnych, częściowo również administracyjnych i nieraz karnych. Proszę Państwa, dzisiejszy temat został przeze mnie zaproponowany ze względu na wczorajsze wydarzenia, czyli dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jak donoszą media, miał miejsce, tak to nazwane zostało właśnie w przekazie medialnym, incydent. Incydent polegający na tym, że do siedziby Krajowej Rady Sądownictwa próbował się dostać i, i dostał się y, pan Dominik Czeszkiewicz, dyrektor Departamentu Nadzoru Administracyjnego w Ministerstwie Sprawiedliwości. Y, razem z jedną z osób zażądał wydania kluczy do biur Krajowej Rady Sądownictwa, y, a następnie y, no, y, posłużyli się takimi dyżurnymi ka- kartami dla kurierów, którzy wjeżdżają na teren budynku, żeby w ogóle móc się dostać do, do pomieszczeń. Proszę Państwa, co tak naprawdę się wczoraj wydarzyło i czy był to, tak jak twierdzą między innymi pan sędzia Radzik, bandycki napad, czy było to po prostu zgodne z prawem próba dostania się do dokumentacji, również jeśli chodzi o postępowania dyscyplinarne. Tak naprawdę z czym my wczoraj mieliśmy do czynienia i jak należy oceniać tę sytuację i, i co, jakie skutki może mieć, jakie dalsze kroki mogą być podjęte przez pana ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego pana Waldemara Żurka i czy przypadkiem niezbyt skąpo media, w szczególności te prodemokratyczne, relacjonują tę sytuację, jakby z obawy przed y, opinią publiczną, przed tym takim ewentualnym negatywnym odbiorem przez opinię publiczną wczorajszych wydarzeń. Proszę Państwa, gdyby ktoś z Państwa chciał wesprzeć mnie, podziękować mi za moją pracę, w symboliczny sposób postawić mi kawę, to link do PayPala jest pod tym nagraniem. Dziękuję Państwu również za, za te wyrazy wdzięczności, które otrzymuję i, no i mam nadzieję, że materiały, które dla Państwa przygotowuję, będą, spodobają się Państwu, będą Państwo no, czerpali z <laughs> nich jakieś informacje i będą dla Państwa przydatne. Proszę Państwa, Niewątpliwie mamy do czynienia z takim początkiem ostrzejszych działań. Tak mi się wydaje, że tak należy oceniać tę wczorajszą sytuację. Ostrzejszych działań ze strony pana ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Waldemara Żurka, który no, w takich ramach też i politycznych, bo nie oszukujmy się, że, że jednak no, pan minister ma jakąś teraz funkcję polityczną, chociaż jest byłym sędzią wieloletnim i działa w warunkach koalicji. Wydaje się, że też należy oceniać, że gdyby to tylko od niego zależało, o czym się zresztą pan minister wcześniej wypowiadał, gdyby nie było pewnych ograniczeń politycznych, to jego decyzje, jego działania byłyby bardziej stanowcze. Proszę Państwa, ten wczorajszy incydent tak zwany, moim zdaniem nie należy w ogóle tego wydarzenia określać jako incydentem. Kto to jest i kim jest pan sędzia Mariusz Ulman? Tutaj wypada powiedzieć, bo to, to nazwisko przejawia się i, i dokumenty, o które dopominał się pan, i dopomina się pan sędzia Mariusz Ulman, są przywoływane w takim kontekście przez prawicowe media, w takim no, wydźwięku sensacyjnym, wydźwięku takim, no, że, że dopomina się, czy, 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 czy pan sędzia Mariusz Ulman chce po prostu uzyskać dokumenty, do których nie ma prawa, chce je, nie wiem, ukraść, e, przejąć jakieś tajne informacje, wynieść z budynku, gdzie no, one muszą tam być, nie mogą być poza budynek K R S-u wyniesione. No, należy, proszę Państwa, przypomnieć, z czym mamy tak naprawdę do czynienia, jeśli chodzi o sytuację z K R S-em. Pan sędzia Mariusz Ulman został powołany na funkcję rzecznika dyscyplinarnego sędziów, sędziów sądów powszechnych jeszcze przez pana ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Miało to miejsce niedawno, bo szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I warto przypomnieć, że w kwietniu tego roku pan jeszcze ówczesny minister Bodnar odwołał z funkcji rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych między innymi Piotra Schaba i jego zastępcę Przemysława Radzika. My mogliśmy widzieć te osoby, widujemy te osoby na zdjęciach takich teraz obrońców K R S-u stojących przed budynkiem, udzielających wypowiedzi, między innymi do, do mediów szczególnie prawicowych, z takim bardzo, w takim bardzo tonie oburzenia, zbulwersowania, co to się nie dzieje, jakie to jest prawo łamane. Natomiast to też dla niektórych osób takich bardziej zainteresowanych jest wiadome, że pan, z niewiadomych zresztą powodów, pan minister Bodnar pozostawił pana Michała Lasotę na stanowisku jednego z rzeczników dyscyplinarnych, ale pan Michał Lasota został odwołany przez obecnego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego pana Waldemara Żurka. I wszyscy ci wspomniani sędziowie, to znaczy i Piotr Schab, i Przemysław Radzik, i Michał Lasota, sprzeciwiają się temu, że zostali odwołani z funkcji rzeczników dyscyplinarnych. Uważają, że zarówno działanie pana ministra, poprzedniego ministra sprawiedliwości, pana Adama Bodnara, jak i działanie obecnego ministra sprawiedliwości, pana Waldemara Żurka, jest działaniem bezprawnym, a ich odwołania w ich pojęciu, w ich ocenie nie mają skutku prawnego, czyli uważają, że nadal są rzecznikami dyscyplinarnymi. W związku z powyższym, zdaniem tych osób, tych trzech sędziów, nominacja pana sędziego Mariusza Ulmana na rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych jest w ich pojęciu po prostu nieskuteczna i pan sędzia Mariusz Ulman nie ma prawa wejść do budynku K R S-u. I to jest kluczowa sprawa, proszę państwa, bo jeżeli jest w tej chwili przez te środowiska prawicowe, przez media prawicowe, przez tych byłych rzeczników dyscyplinarnych aktualny, skutecznie nominowany, skutecznie nominowany sędzia Mariusz Ulman na rzecznika dyscypl-, dyscypl-, sędziów powszechnych, rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych, no to y, musimy się y, jakby tutaj, y, no to, to ja mówię nawet tutaj nie to, że my musimy, tylko ja tutaj trochę też apeluję do mediów, jeśli chodzi o media demokratyczne, ale również apeluję do rzecznika rządu, apeluję do pani rzecznik Ministerstwa Sprawiedliwości, żeby jasno i klarownie społeczeństwu wytłumaczyć, z czym my mamy do czynienia. Bo jeżeli pan sędzia Mariusz Ulman jest skutecznie nominowanym rzecznikiem dyscyplinarnym sędziów sądów powszechnych przez pana ministra Waldemara Żurka, to siłą rzeczy z mocy prawa ma jak najbardziej prawo i wejść do budynku Krajowej Rady Sądownictwa i zażądać dokumentów spraw dyscyplinarnych. I nie jest to żaden, nie wiem, napad, próba kradzieży, jakieś działanie bezprawne, tylko jak najbardziej działanie zgodne z prawem. Także sam pan sędzia Mariusz Ulman, udzielając wywiadu Rzeczpospolitej, wypowiedział się w ten sposób, że po miesiącu od objęcia funkcji nadal nie otrzymał kluczy do biura w Krajowej Radzie Sądownictwa, nie otrzymał tych kluczy od kierownictwa Krajowej Rady Sądownictwa, a zgodnie z ustawą to właśnie Krajowa Rada Sądownictwa zapewnia obsługę administracyjną rzecznika dyscyplinarnego sędziego, rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych. Zapewnia obsługę administracyjną rzecznika.
I żadne pomieszczenia w budynku Krajowej Rady Sądownictwa, już nie wspominając o aktach, nie wspominając o kluczach, nie wspominając o kodach, nie zostały udostępnione właściwie obsadzonemu i aktualnie, formalnie, skutecznie, prawnie pełniącemu funkcję rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych, pana, panu sędziemu Mariuszowi Ulmanowi. I no niestety, jeśli chodzi o komunikat tej neo-K R S tak zwanej, czyli tej niezdrowo, niezdrowo i, i, i w sposób sprzeczny z konstytucją funkcjonującej tej tak zwanej neo-K R S, taki poszedł komunikat, że tak powiem, w świat i do mediów, że sędzia Mariusz Ulman nie urzęduje w siedzibie Krajowej Rady Sądownictwa. Ale proszę Państwa, z czym my mamy tak naprawdę w związku z powyższym do czynienia? No nie może być tak, że mamy jakąś chorą historię i, i właściwie tutaj w tym, tej sytuacji wczorajszej, która jest nieuzdrawiana, bo po prostu ją trzeba uzdrowić. Jeżeli mamy chorą historię związaną z K R S-em i chorą sytuację związaną z K R S-em, to należy w takich ramach, w jakich jest to możliwe, podejmować wszelkimi sposobami wszelkiego rodzaju działania, które uzdrowią tę sytuację, a przynajmniej nie będą pozwalały na taką degrengoladę i barbarzyństwo i kłamstwo wokół tej, wokół tej całej historii związanej z K R S-em. Bo to, co jest niepokojące, proszę Państwa, co mnie osobiście niepokoi, przygotowując się tutaj do, do nagrania na ten temat, no, z pewnym takim i zdziwieniem, ale i z takim smutkiem zauważyłam, że narracja wokół tej historii wczorajszej, wokół tego tak zwanego incydentu, a tak naprawdę to, to działania jak najbardziej zgodnego z prawem, czyli próby wejścia do Krajowej Rady Sądownictwa przez osoby uprawnione do tego wejścia, a to, że, że zostały stamtąd, że tak powiem, czy, no, no, czy wyproszone, czy ostatecznie wyszły i opuściły te pomieszczenie. Przypomnę, że to były, że to był pan dyrektor Departamentu Nadzoru Administracyjnego w Ministerstwie Sprawiedliwości, wraz pan Dominik Czeszkiewicz wraz z jeszcze jedną osobą. I no nie może być tak, że tak naprawdę społeczeństwo się gubi w tych informacjach, że media, które teoretycznie powinny wspierać ten obóz demokratyczny, tak naprawdę jakoś tak nabrały wody w usta, nie chcą tego tematu, tego wątku specjalnie komentować. Wydaje się, że taka jest pewna powściągliwość w tej komunikacji medialnej z tego powodu, że no takie działanie, które może wyglądać na takie działanie siłowe, na takie działanie bezpardonowe, no jakoś nie mieści się w takiej, powiedziałabym, ogólnie przyjętej, może się tak, tak to wyglądać, że to się nie mieści w takiej ogólnie przyjętej, nie wiem, kulturze dobrego zachowania i tak dalej, czy, właśnie, czy takiego pewnego opanowania, czy umiaru. Otóż proszę Państwa, no, żeby właściwie ocenić tę sytuację wczorajszą, no to też trzeba sobie przypomnieć, tak, że z czym my mamy do czynienia. My mamy do czynienia z tym, że Krajowa Rada Sądownictwa za czasów Zjednoczonej Prawicy W dwa tysiące osiemnastym roku tak naprawdę przestała istnieć, jeśli chodzi o ten skład tak zwany zdrowy. Wówczas podjęto ustawę, uchwalono ustawę przez Sejm tej ósmej kadencji, że wygaszone są w zasadzie mandaty sędziów, którzy w tej Krajowej Rady, Radzie Sądownictwa zasiadali i jeszcze się posłużono takim no, na zamówienie polityczne tak naprawdę przez Trybunał Julii Przyłębskiej wydanym orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, jakoby jakieś tam e, przez sędziów niewłaściwa ilość, e, nieproporcjonalna, takich innych, są, nieważne, to są te szczegóły takie nudne, <laughs> może trochę, może zrobię jakieś nagranie bardziej szczegółowe, jeżeli Państwo byście byli zainteresowani, jak tak naprawdę doszło w sensie prawnym do, i politycznym do rujnacji Krajowej Rady Sądownictwa. Dzisiaj jedynie tak sądująco powiem, że efekt jest taki i o to chodziło, żeby w skład Krajowej Rady Sądownictwa, czyli tej rady, która odpowiada za w ogóle powołania sędziów, za awanse sędziów, wchodzili, wchodziły osoby z nominacji politycznej, z poparcia e, pa-, środowisk prawicowych, czyli pana ministra Ziobry i Kaczyńskiego. I również jest orzecznictwo europejskie na ten temat, że obecny skład, ponieważ została ta poprzednia kadencja, właściwie to mamy w tej chwili drugą kadencję tej chorej neo-K R S, czyli można powiedzieć dwie kadencje do tyłu, kiedy jeszcze K R S była tak zwaną no, zdrową i, i zgodnie z konstytucją obsadzonym organem, no, że y, doszło do, do czegoś takiego, że, że po prostu, krótko mówiąc, przejęcie wymiaru sprawiedliwości, czyli kontroli nad sądownictwem, ustawienie sobie takich usłużnych prawników, usłużnych sędziów, którzy, którzy mieli i, i sprzyjają tej, tej władzy, do tej poprzedniej władzy też Zjednoczonej Prawicy, ale też nie oszukujmy się, że skutki, czy, skutki tych zmian, tej demolki wymiaru sprawiedliwości mamy do dzisiaj, że oni byli powołani po to, żeby pomóc Jarosławowi Kaczyńskiemu i Zbigniewowi Ziobro i wszystkim osobom, które politycznie wymyśliły sobie zmianę ustroju bez zmiany konstytucji i poprzez przejęcie również wymiaru sprawiedliwości, kontroli politycznej nad sędziami, że oni się gdzieś tak umocowali w tych strukturach i pilnują tego bardzo. Dlatego trzeba brać pod uwagę, oceniając te wszystkie takie burzliwe wypowiedzi pana Piebiaka, innych osób, że, że to są wypowiedzi osób, które sobie uzurpują te funkcje. Tak naprawdę ci wszyscy sędziowie, którzy występują teraz przed K R S-em, niby w obronie K R S-u, Pani, ta rzekomo szefowa N O K R S, pani sędzia Dagmara Pawełczyk-Wójcicka, no to też są osoby, które powinny zgodnie z tym, co wyjaśnia, co mówi, co próbuje tłumaczyć pan minister Żurek, odpowiadać dyscyplinarnie, przynajmniej dyscyplinarnie, za to, że przejęli te funkcje w sposób bezprawny, że przyczynili się do sprzecznego z konstytucją zniszczenia, znaczy przejęcia po prostu Krajowej Rady Sądownictwa i zniszczenia tej Krajowej Rady Sądownictwa, która właściwie była obsadzona i właściwie funkcjonowała. I, czyli krótko mówiąc, przyczyni, przyczynili się i, i przyczyniają się do tego, żeby następowała zmiana ustroju w kierunku autorytarnego. Ale to nie tylko jest to, proszę Państwa, to nie tylko są delikty dyscyplinarne, to jest również kwestia przestępstwa polegającego na przywłaszczeniu funkcji. Chodzi o artykuł dwieście dwadzieścia siedem Kodeksu Karnego. O tym też mówił pan sędzia Żurek, że należałoby również w tym kierunku rozważać możliwość prowadzenia śledztw i tak naprawdę nie tylko do odpowiedzialności karnej, ale do odpowie- nie tylko, przepraszam, do odpowiedzialności dyscyplinarnej, ale również myśleć i rozważać pociągnięcie do odpowiedzialności karnej wszystkie osoby, które tego rodzaju czyny karalne popełniły. Bo niestety, proszę Państwa, dzisiaj to, że nie ma takiego odzewu słusznego, właściwego głosu społecznego w mediach, to jest, to są również lata zaniechań, jeśli chodzi o komunikację ze społeczeństwem. To są fatalne błędy które, i zaniechania, które popełnił były minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Bo dzisiaj trudno jest wytłumaczyć społeczeństwu, jak to się dzieje, że nagle, przecież nic się takiego nie działo, koalicja piętnastego października jest już od tam niemalże zaraz będzie dwa lata i co, i nagle ktoś próbuje wejść do siedziby K R S u, jest jakaś awantura i w ogóle o co chodzi. To jest dla społeczeństwa może być kompletnie nieczytelne i prawdopodobnie jest nieczytelne, skąd się bierze ta awantura. A wydaje mi się, i powiem w ten sposób, że ja mam, mam takie osobiste zdanie, już jakiś czas temu też o tym mówiłam, że to nie są czasy dla tak zwanych purystów prawników, to nie są czasy y, takie, żeby zachowywać się w sposób elegancki i kulturalny. Tu trzeba pewnych bardzo stanowczych, w takim w cudzysłowie może siłowych rozwiązań, ale oczywiście nie chodzi o to, żeby już przekraczać jakieś, jakieś zupełne normy i nie wiem, skuwać w kajdanki i aresztować tych wszystkich, te wszystkie osoby, które próbują bronić tych stanowisk w Krajowej Radzie Sądownictwa, w tym neo-K R S, w chorym w ogóle organie, ale nie może być tak, że pozwala się na to, żeby te osoby okupowały tak naprawdę ten budynek, żeby pobierały wynagrodzenia za stanowiska, które w sensie prawnym tak naprawdę nie istnieją, które są kompletnie, kompletną fikcją. To nie może być tak, że uzurpatorzy tych stanowisk wychodzą do mediów i po prostu szczują na, na osoby, które zgodnie z prawem próbują się do tego budynku dostać i uzyskać dokumenty. To w ogóle nie może tak być, że nowy rzecznik dyscyplinarny i nowi rzecznicy dyscyplinarni sędziów sądów powszechnych nie mogą wykonywać swojej pracy, bo nie mogą się do akt dostać tych spraw dyscyplinarnych. No, nie może tak być. Nie może być również tak, że ponieważ to Krajowa Rada Sądownictwa zgodnie z ustawą obsługuje rzeczników dyscyplinarnych sędziów sądów powszechnych, czyli udziela tych wszystkich, całego tego zaplecza administracyjnego, dba o te akta, o korespondencję. To jest kwestia też no, całego postępowania dowodowego, wzywania na rozprawy, przesłuchiwania świadków, wydawania orzeczeń. To jest mnóstwo całej pracy administracyjnej, o której się tak publicznie nie mówi, a nie mówi się również o tym, że, bo, bo, bo to, co, nie mówi się o tym <laughs> też dlatego, że to po prostu źle wygląda. Ja mam wrażenie, takie odczucie mam po tym wczorajszym dniu, że, że te media, które sprzyjają obozowi prodemokratycznemu, to tak naprawdę nie widzą, jak się do tego odnieść, no bo to jest takie, no takie, powie, takie trochę to przedstawia się tak, jakby, nie wiem, weszło dwóch chuliganów i chciało nagle przejąć budynek. I taką narrację budują media prawicowe. Z kolei media z drugiej strony nie tłumaczą tej sytuacji, że, że to, co się wydarzyło wczoraj, to jest skutek tego, co mamy przez drugą kadencję tej neo-K R S, tej chorej instytucji, która sprzecznie z konstytucją funkcjonuje i na funkcjonowanie której państwo polskie niestety pozwala. I powiedziałabym tak, tu już jeszcze, jeszcze pan minister Żurek, jeszcze w czasach, kiedy był sędzią, stosunkowo nawet niedawno, i w czasie, kiedy to pan minister Bodnar był ministrem sprawiedliwości, domagał się tego publicznie, domagał się dyscyplinarek dla sędziów, którzy pomogli powołać nielegalną Krajową Radę Sądownictwa. Złożył nawet do ministra Bodnara wniosek w tej sprawie i podobno minister Bodnar nie powiedział nie tylko nic z tym specjalnego nie zrobił, ale tu chodzi, proszę państwa, o rzeszę ludzi. Tu chodzi o dyscyplinarki dla kilkuset sędziów. My mamy do czynienia z czymś takim, że mamy duopol, jeśli chodzi o to, jakich mamy sędziów. Mamy część osób, które mają jakiś kręgosłup moralny, rozumieją i czują to, co się stało i co się dzieje z praworządnością, z wymiarem sprawiedliwości, jeśli chodzi o ostatnie osiem lat. I mamy masę osób, tak zwanych karierowiczów, usłużnych Zjednoczonej Prawicy, usłużnych temu obozowi Kaczyńskiego i Ziobry, którzy po prostu, dla których taka, takie sytuacje, jak miały miejsce w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym roku i później, to są sytu-, to są okazje do zrobienia karier, mimo że w innych warunkach nie byłoby to możliwe, bo za tymi osobami często stały jakieś dyscyplinarki, inne przeszkody merytoryczne, e, czy, czy inne, które uniemożliwiały wielu osobom rozwinięcie skrzydeł, jeśli chodzi o karierę zawodową.
Dość przypomnieć, że była taka historia na przykład jak lista wstydu Piebiaka, czyli tego sędziego, który teraz jest jednym z tych, którzy stoją na straży obrony tego przyczółka na O K R S i tutaj zaraz będzie oczywiście, tak się spodziewam, jedna wielka wojna o, to, o ten O K R S. I to była, to była taka znane nazwiska siedemdziesięciu siedmiu sędziów, którzy podpisali listę poparcia dla Łukasza Piebiaka do nowej K R S. To było, to jest informacja sprzed kilkunastu lat. Na liście jest sporo sędziów, którzy skorzystali ze złej zmiany w sądach. Chodzi oczywiście o tę zmianę w czasach, kiedy minister Ziobro był ministrem i kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku już była ta cała prawna demolka związana z K R S-em. To prezesi sądów z nominacji Ziobry, sędziowie po dyscyplinarkach z awansami od nowej K R S i nowi sędziowie Sądu Najwyższego. Proszę Państwa, żeby zrozumieć, co się w zasadzie stało, to się nie da tego Państwu wyjaśnić, y, dokładnie w jednym nagraniu. Natomiast mój apel jest taki do, i do, do wszystkich osób, które odpowiadają od strony medialnej, jeśli chodzi o rząd, jeśli chodzi o Ministerstwo Sprawiedliwości, jak również do mediów, które niby się określają, że są przeciwne tej demolce praworządności i wspierają działania, które mają na celu jak przywrócenie jakiejś normalności, żeby informować opinię publiczną w sposób należyty, żeby przypominać, na czym polegała demolka z Krajową Radą Sądownictwa, żeby przypominać, na czym polegała ta lista wstydu, żeby mówić o sędziach, którzy sprzeniewierzyli się przysiędze, którą składają przy nominacjach sędziowskich, żeby mówić o sędziach, którzy sprzeniewierzyli się wartościom, sprzeniewierzyli się konstytucji i którzy czynnie dla własnych satysfakcji, jakiejś kariery, korzyści biorą udział i cały czas są uwikłani w to i są usłużni i przeszkadzają tak naprawdę takim osobom jak pan minister Żurek i innym, które już są zdecydowane, żeby no, robić jakiś porządek z tym wymiarem sprawiedliwości w takich ramach, w jakich to jest możliwe, a tych osób jest niestety bardzo dużo. Mnie to, nie ukrywam, jakiś czas temu zaskoczyło, jak wielu prawników zgodziło się pójść na tę ścieżkę usłużności dla Kaczyńskiego i dla, dla Ziobry, jak wielu prawników sprzeniewierzyło się wartościom, sprzeniewierzyło się przysiędze, którą składali. I to jest też przyczynek ku temu, że społeczeństwo może się czuć zdezorientowane. Dlatego tak ważna jest bardzo rzetelna komunikacja i bardzo rzetelne tłumaczenie, z czym mamy do czynienia. W dniu wczorajszym, proszę Państwa, nie mieliśmy do czynienia z jakimś Incydentem o charakterze chuligańskim, że ktoś bezprawnie próbował dostać się do siedziby K R S-u w dniu wczorajszym, moim zdaniem to jest taka, takie preludium do wojny o Krajową Radę Sądownictwa i o przywrócenie praworządności. Wspierajmy w tym ministra Żurka, wspierajmy w tym osoby, które będą musiały podjąć niepopularne decyzje, które nie będą w mediach wyglądały dobrze, które po prostu nie mogą wyglądać na takie spokojne i kulturalne i eleganckie, bo nie da się rozmawiać, tak jak powiedziała pani prokurator Wrzosek, Wrzosek, nie da się ani rozmawiać, ani negocjować z paserami, którzy kradną demokrację, kradną praworządność. Proszę Państwa, dzisiaj to wszystko. Jeżeli y, będę oczywiście jeszcze myślała o kolejnych nagraniach, żeby Państwu przybliżać te kwestie związane z praworządnością, z tym, co no, planuję, co będzie robić. Będę komentowała oczywiście działania ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego pana Waldemara Żurka. A wszyscy ci z Państwa, którzy by chcieli podziękować, w jakiś sposób wesprzeć moją działalność, krótko mówiąc, postawić mi kawę, macie Państwo pod nagraniem link do PayPala. Także dziękuję za, za dotychczasowe wsparcie. Też jest to dla mnie bardzo motywujące, żeby te nagrania miały jak najlepszą jakość, żeby były dla Państwa przydatne. Proszę również o komentarze, jakie tematy chcielibyście Państwo, żebym poruszała, jakie komentarze, jeśli chodzi o sprawy prawno-społeczne, chcielibyście Państwo, żeby się znalazły w moich nagraniach. Życzę Państwu miłego dnia i spokojnego na przekór wszystkim i wszystkiemu. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.